Szok, niedowierzanie. Łamiąca wiadomość czterech dandysów znalazło jeden prosty trik na to, jak powiększyć możliwości swojej szafy bez kupowania nowych ubrań. A w zasadzie to siedem sposobów. Też fajnie. Serio, to nie jest clickbait, więc zapraszam do oglądania. Wiele nowych rzeczy wymaga przeróbek krawieckich, które są w stanie nadać im odpowiedni wygląd. Jest to mała rzecz, a efekt potrafi być naprawdę zaskakujący i duży. I w tym momencie wypada chyba zapytać, czy może interesowałby Cię odcinek o tym, które z elementów garderoby warto i które rzeczy w ogóle można poprawić u krawca. Jeżeli tak, to wiesz, gdzie powinieneś o tym napisać. Często po zakupie odwleka się decyzję o wizycie u krawca z powodu braku chęci, braku motywacji, braku funduszy, braku możliwości, ale warto pamiętać, że jeżeli dana rzecz nie leży dla nas w sposób satysfakcjonujący, to jest mała szansa, że z miejsca stanie się tą ulubioną. Sam wiem o tym z doświadczenia, bo w mojej szafie jest kilka takich marynarek, które rzeczywiście za każdym razem, kiedy tylko ją otwieram, dopominają się o odwiedzenie zakładu krawieckiego. Jeśli zatem dany element garderoby dobrze rokuje, to warto czym prędzej zaprowadzić go do krawieckiego spa, bo może się okazać, że ta marynarka, która od tych kilku sezonów przewisiała w szafie, bo ma za długie rękawy, z miejsca stanie się twoją ulubioną i najbardziej uniwersalną przyjaciółką, która nigdy cię nie zawiedzie. Stajesz przed swoją szafą i wypowiadasz sakramentalne zdanie. Nie mam się w co ubrać.
Bzdura.
Tych rzeczy masz prawdopodobnie nawet za dużo, ale nosząc cały czas te same rzeczy w tych samych konfiguracjach, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie wykorzystujesz pełni możliwości, jakie daje twoja garderoba. Jak to sprawdzić? No najlepiej przed lustrem wyciągnąć te rzeczy, których nie nosisz, sprawdzić, jak one ze sobą grają, bo może się nagle okazać, że nie pomyślałeś o jakimś zestawie, a wygląda on z... i w twojej głowie brzmi tylko jedno proste zdanie. Dlaczego ja tak nie chodzę? Warto wychodzić ze swojej strefy ubiorowego komfortu, próbować nowych rzeczy, nawet jeśli te niektóre kompozycje miałyby być nie do końca udane. A jeżeli mnie śledzisz od dłuższego czasu, to wiesz, że na swoim koncie mam co najmniej kilka takich zestawów, w których nie powinienem był się pokazywać światu. Ale jak to mawiają, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Albo można byłoby też podejść do tej sprawy trochę inaczej, że gust jest jak mięsień. Trzeba stale zapewniać mu nowe wrażenia, stale go ćwiczyć, bo te rzeczy, których nie używamy, zanikają z czasem.
Największym wrogiem zarówno stylistycznego rozwoju, jak i Twojego portfela jest impulsywne kupowanie. A dlaczego? No bo tanio, bo okazja, bo modne, bo jakiś jeszcze inny powód, ale później się okazuje, że kupujesz te rzeczy cały czas, one grają tylko w jednej konfiguracji, albo, co gorsza, musisz dokupować nowe, które grają tylko z nimi. To jest spirala, z której naprawdę ciężko jest wyjść. Jakie rzeczy można na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zakwalifikować jako mało uniwersalne? Chwilowe trendy, zwłaszcza te, które widać na wybiegach. Mocne kolory i niestandardowe połączenia kolorystyczne w ramach jednej rzeczy. Duże logosy umieszczone na tych rzeczach. Rzeczy, przy których projektanci kombinowali w kwestii fasonu. Rzeczy tanie, których taniość rekompensuje poważne braki stylistyczne czy jakościowe. No i logiczną konsekwencją jest tego, że tych rzeczy raczej nie powinniśmy kupować. A co jeśli chcemy jednak coś kupić? Wielokrotnie już powtarzaliśmy w ramach tego kanału, że dobrze skomponowana szafa nie musi być duża, żeby dawać naprawdę duże stylistyczne możliwości. Z naszych doświadczeń i wyliczeń wynika, że taka codzienna, funkcjonalna męska garderoba może spokojnie zawierać się w zakresie od pięćdziesięciu do stu elementów. Fajnie by było, gdyby większość z nich była na tyle klasyczna, by wytrzymać, yy, zmieniające się trendy, próbę czasu, a także ewolucję Twojego gustu. Klasyczne rozwiązania są dobre, bo są dobre i klasyczne. Zostały wymyślone w sztafecie pokoleń przez dziesiątki, setki, może nawet miliony mężczyzn, którzy dopracowywali te rozwiązania i wybrali właśnie je jako najlepsze. Przecież nie mogli się mylić, bo gdyby się mylili, to wybraliby chyba coś innego. Jeśli w tym momencie siedzisz jak na szpilkach i mówisz, kurczę, ale bym sobie coś kupił. Co z tego, że chciałem nie kupować pod wpływem tego tytułu, tego filmu, ale coś jednak bym sobie kupił, to mam dla Ciebie dwie rekomendacje, które w bardzo bezpośredni i szybki sposób mogą Ci pomóc. Pierwszym miejscem jest nasza blogowa seria pod tytułem Kapsułowa garderoba, gdzie z możliwie jak najmniejszej ilości rzeczy staramy się kombinować jak największą ilość zestawów. Ehm, oprócz tych pojedynczych rzeczy i zestawów znajdziesz tam także produktowe rekomendacje, które są dostępne w asortymencie sklepów online, więc żeby dokonać zakupu e, interesującego Cię elementu garderoby, nie będziesz musiał nawet odchodzić od komputera i będziesz mógł z jego perspektywy właśnie sobie je nabyć. Prosta forma, konkrety, rekomendacje produktowe. Nie da się prościej i nie da się bardziej po męsku. Druga rzecz to zakładka Polecane, gdzie w każdy poniedziałek pojawiają się nowe rekomendacje produktowe, warto powiedzieć, że nie tylko modowe i nierzadko w obniżonych cenach, więc do zapoznania się z nią także serdecznie zapraszam. W sumie w tym momencie mógłbym wspomnieć też o naszej książce Męska szafa – Instrukcja obsługi, która łączy w sobie zalety i kapsułowej garderoby, i rekomendacji produktowych, ale jak tak sobie dłużej o tym myślę, to chyba tego nie zrobię.
Temat stary jak świat. Kupujesz coś nowego, dbasz o to, żeby nic się tej rzeczy nie stało. Później z czasem twoje zaangażowanie maleje, aż do momentu, w którym nie ma już o co dbać. Wielokrotnie mówiłem już o tym, że często powtarzane w menswearowej społeczności zdanie, że biednych ludzi nie stać na tanie rzeczy, jest jednym z wielkich bullshitów, bo żeby w coś zainwestować, zwłaszcza w jakieś dobre rozwiązanie, trzeba wiedzieć w co, a na początku swojej drogi często takiej wiedzy niestety się nie posiada. Niezależnie jednak od tego, czy coś jest tanie, czy drogie, warto o to dbać. I jeżeli nawet mamy jakąś mocno zaniedbaną rzecz, to warto sprawdzić, czy aby na pewno nadaje się jedynie do wyrzucenia na śmietnik i czy nie warto jej jednak spróbować uratować. To podejście jest szczególnie polecane tym osobom, które bardzo mocno przywiązują się do swoich ulubionych ubrań. Jeżeli tak masz, to napisz nam o tym w komentarzu. A jak ktoś nigdy nie płakał po swoich ulubionych butach, to niech pierwszy rzuci prawidłem. Albo pastą. Pastą lepiej, bo, bo przy pomocy pasty można od razu wziąć się za odpicowywanie swoich starych butów. Bo większość rzeczy, które wyglądają już na tak znoszone, że nie da rady za nic ich uratować, prawdziwy szpechura będzie w stanie odpicować
Jeden księżyc.
albo nawet nieprawdziwy szpechura, nawet laik. Bo te renowacje, które za chwilę Wam pokażę, zostały zrobione tymi ręcyma kilka lat temu, kiedy moja wiedza i doświadczenie w tych tematach no, były na nieco niższym poziomie niż dzisiaj. Skoro mnie się udało, to co stoi na przeszkodzie, żeby udało się także Tobie?
Zanim postanowisz zaniedbać którąś ze swoich rzeczy, to wiedz, że jednak polecamy dbanie niż niedbanie i zaniedbywanie czegokolwiek.
Było o przeróbkach, było o odnawianiu. A co gdyby odwalić i jedno, i drugie za jednym zamachem? Mowa o customie, czyli o dostosowywaniu produktu pod własne potrzeby poprzez nadanie mu indywidualnego sznytu. Można na przykład przemalować klasyczne buty, których kolor nie do końca nam odpowiada i nie jest do końca uniwersalny. Machnąć sobie na swoich kiksach kapitana Bombę i przerażać tym samym każdego napotykanego na swojej drodze kosmitę. Ani kroku więcej, bo ta podeszwa zaśpiewa tango. Tępy chu... Albo na przykład zrobić pasek do spodni podobny do tego, którym naciąga się plandekę na żuka. Ha! Adam, ty się tam nie śmiej za tym obiektywem, bo ty wiesz, że przecież to o tobie jest. Customem można uznać nawet głupią wymianę guzików, która sprawi, że beta sportowy model stanie się nagle chat blazerem ze złotymi guzikami. Mała rzecz, wielki efekt! Co ja robię ze swoim życiem?
Zwłaszcza z tymi, którzy są podobni do Ciebie rozmiarowo, a jeśli chodzi o akcesoria, to w ogóle rozmiar nie ma znaczenia. To patent tak prosty, co genialny. Tak genialny, że przez długi czas nie dostrzegaliśmy tej możliwości, aż do momentu, kiedy zaczęliśmy organizować cykliczne wyprzedaże szafy w ramach Dandy Sale. Nie raz, nie dwa zdarzało się tak, że rzecz niepotrzebna na przykład Karolowi okazywała się być tą poszukiwaną przez Adama, no a jako że oni mają ten sam rozmiar, no to dokonywali szybkiego swapu. No i Karol był zadowolony z tego, że jego rzecz zyskała drugie życie, a Adam był zadowolony z tego, że zyskał nowe stylistyczne możliwości bez kupowania nowych rzeczy. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że porady w nim zawarte pomogą poszerzać możliwości stylistyczne garderoby bez kupowania nowych rzeczy. Oczywiście zawsze łapka w górę, komentarz choćby dla statystyk jest mile widziany, subskrypcja z dzwoneczkiem także, bo wtedy masz gwarancję, że żadne nowe powiadomienie z Dandycore Ci nie ominie. Pozostaje mi tylko podziękować Ci za uwagę i życzyć sobie, że spotkamy się także w kolejnych filmach, które na Dandycore już niedługo. Trzymaj się ciepło, do zobaczenia!